Przedstawiamy Wam Forda Mustanga z dywanikami EVAMATS, wersja trzy D. Pójście zobaczyć. Wersja z dwa tysiące piętnastego roku. Tak to wygląda. Zobacz, jak pasuje do koloru wnętrza. Zwróć uwagę, jak wszystko jest też pokryte. Dywany. Dywaniki wchodzą pod sam wierzch, pod pedały, mają wysokie boki, a genialne mocowanie znak. Wygląda to naprawdę dobrze. Wszystko idealnie pasuje do kształtu podłogi. Wchodzi pod samo siedzenie. Mało osób jeździ z tyłu, oczywiście. W tej wersji, ale też zwróciliśmy na to uwagę i zrealizowaliśmy takie wspaniałe dywany. Dywanik pasażera. Także wygląda szykownie. Wszystko wykonane według kształtu podłogi. Wysokie boki. Nasze dywaniki są w górnej części. Dodajemy dodatkową rzepkę, która jest przyklejona do plastiku, co pomaga utrzymać nasze boki w odpowiedniej pozycji. Sami powiedzcie, napiszcie w komentarzach, jak Wam się podoba nasza realizacja. Ford Mustang, rok dwa tysiące piętnasty.